A co to znaczy odpowiednie przygotowanie? No bo to też jest ciekawe pytanie. Co to jest takie odpowiednie przygotowanie? No to przede wszystkim numer jeden, to to najważniejsze kryterium. Do, jeśli zgłaszacie się do jakiejś tam firmy, do instytucji, tak, w sensie do gabinetu, do psychologów, którzy zajmują się tym na co dzień, mają doświadczenie, no to to musi być psycholog transportu, czyli Fachpsychologe für Verkehrspsychologie, czyli musi być ktoś, kto się zna na specyfice przeprowadzania tych badań i jak to się odbywa, musi znać kryteria diagnostyczne. To tutaj musi być zaprzyjaźniony wręcz z tymi kryteriami diagnostycznymi. To jest czwarte Auflage. Musi znać te przepisy e, i wiedzieć, jakie są wymagania psychologa na badaniu M P U. Jeżeli to jest jakiś doradca, albo nawet psycholog, ale no nie ma tego doświadczenia, to nie poprowadzi Was dobrze przez ten proces. A n-, a jeżeli jeszcze dostaniecie jakiś gotowy zestaw pytań i odpowiedzi i ktoś Wam mówi, że Wy, y, dzięki temu zdacie badanie, albo y, jeżeli to będzie zrobione jakoś szybko to przygotowanie, w trzy miesiące czy ileś, to też zależy właściwie, czy, y, dlaczego jest to skierowanie na badanie M P U, powód skierowania, no to jakby te szanse są niewielkie na pozytywny wynik.